Jasiu przyjechał z rekolekcji oazowych. Rekolekcje trwały 15 dni. Był bardzo zadowolony i oznajmił mamie, że zrobił kolejny krok w dojrzałości wiary, że od tego momentu będzie tylko i wyłącznie żył Słowem Bożym, czytał to Słowo Boże i nawet to Słowo Boże stosował w codzienności. Pierwszego dnia mama postanowiła obudzić Jasia, gdyż już dość długo spał i chciała, żeby poszedł na zakupy. Jasiu po pierwszym wołaniu nic nie wstaje, po drugim żadnego skutku. Mama sobie przypomniała, że Jasiu był na rekolekcjach i postanowił żyć Słowem Bożym. Dlatego wchodzi do jego pokoju, nachyla się i mówi: synu, mówię ci, wstań. Na co Jasiu obrócił się w drugą stronę i odzywa się do mamy: niewiasto, nie nadeszła jeszcze moja godzina. Tak to jest z naszą dojrzałością wiary, tak to jest z naszymi różnymi postanowieniami. Dzisiaj mamy najdłuższy tekst w naszej opowieści o nadziei. Jest to 6. rozdział, wersy od 1 do 19. Młodzieniec wyruszył w drogę razem z aniołem. Towarzyszył im także pies. Wędrowali razem, a gdy nadeszła noc, rozłożyli się obozem nad rzeką Tygrys. Młodzieniec wszedł do rzeki, aby umyć nogi, a wtedy z wody wynurzyła się wielka ryba, która chciała mu odgryźć nogę. Ten krzyknął. Wtedy anioł zawołał do chłopca: chwyć ją i mocno trzymaj. Młodzieniec chwycił więc rybę i wyciągnął na brzeg. Anioł mu polecił: rozetnij rybę i wyjmij z niej żółć, serce oraz wątrobę. Zachowaj je przy sobie, gdyż żółć, serce i wątroba tej ryby są używane jako lekarstwo. Wnętrzności natomiast wyrzuć. Młodzieniec rozciął rybę i odłożył na bok żółć, serce i wątrobę. Następnie część ryby upiekł i zjadł, a resztę posolił i zachował.
Potem wędrowali razem, aż zbliżyli się do Medii. Wtedy młodzieniec zapytał anioła: Bracie Azariaszu, jaki lęk znajduje się w sercu i wątrobie ryby, a także w żółci? Ten mu odpowiedział: Serce i wątrobę ryby należy spalić w obecności mężczyzny lub kobiety, których opętał demon lub zły duch, a wtedy opętanie odejdzie od nich i już nigdy do nich nie powróci. Żółcią natomiast trzeba posmarować oczy człowieka, które zaszły bielmem, a potem dmuchać na nie blisko bielma, żeby zostały uleczone. Gdy przybyli do Medii i już się zbliżali do Ekbatany, Rafał odezwał się do młodzieńca. Bracie Tobiaszu, odpowiedział mu, oto jestem. Rzekł mu: Tę noc musimy spędzić w domu Raguela. Jest on twoim krewnym i ma córkę imieniem Sara, a oprócz niej nie ma syna ani córki. Spośród wszystkich mężczyzn ty jesteś jej najbliższym krewnym i tobie się ona należy jako żona. Masz także prawo odziedziczyć majątek jej ojca. Jest ona dziewczyną mądrą, odważną i bardzo piękną, a jej ojciec jest szlachetnym człowiekiem. I dodał: Masz prawo ją poślubić, a więc posłuchaj mnie. Jeszcze tej nocy porozmawiam o dziewczynie z jej ojcem, aby została twoją narzeczoną. A kiedy powrócimy z Raga do domu, urządzimy wesele. Wiem, że Raguel nie może jej tobie odmówić i dać innemu za żonę, gdyż według postanowienia Księgi Mojżeszowej zostałby ukarany śmiercią. A on wie, że ty masz prawo przed wszystkimi innymi mężczyznami wziąć jako dziedzictwo jego córkę. Posłuchaj mnie, bracie. Jeszcze tej nocy porozmawiamy o dziewczynie, aby została tobie poślubiona. Kiedy powrócimy z Raga, zabierzemy ją z sobą i przyprowadzimy do twojego domu. Tobiasz odpowiedział aniołowi: Bracie Azariaszu, słyszałem, że ta dziewczyna była już poślubiona przez 7 mężów, ale tej nocy, gdy chcieli się do niej zbliżyć, umierali w sypialni małżeńskiej. Słyszałem też, jak niektórzy mówili, że zabija ich demon. Boję się więc, bo jej nie dzieje się nic złego, a demon zabija każdego, kto chce się do niej zbliżyć. Ja też jestem jedynym potomkiem mojego ojca. Boję się, że umrę i sprawię, że mój ojciec i matka z żalu po mnie zejdą do grobu, a nie mają innego syna, który mógłby ich pochować.
Odpowiedział mu: Czy nie pamiętasz już o poleceniu twego ojca, który nakazał ci wziąć za żonę kobietę rodu twego ojca? Posłuchaj mnie więc, bracie, nie martw się o tego demona, ale weź ją za żonę. Wiem, że jeszcze tej nocy będzie twoją żoną. A kiedy wejdziesz do pokoju małżeńskiego, weź część rybiego serca i wątroby i połóż je na rozżarzone węgle kadzielne, żeby się spaliły. Wtedy rozejdzie się dym, demon go poczuje i odejdzie na zawsze. Gdy potem będziesz chciał się do niej zbliżyć, najpierw stańcie oboje, pomódlcie się i proście Pana Niebios, aby miał litość nad wami i was ocalił. Tak więc nie obawiaj się, gdyż od wieków była ona przeznaczona dla ciebie. Ty ją ocalisz, a ona pójdzie z tobą i sądzę, że urodzi ci dzieci, które będą dla ciebie jak bracia. A więc nie martw się. Gdy Tobiasz usłyszał słowa Rafała o tym, że ta dziewczyna jest jego krewną i pochodzi z domu jego ojca, bardzo ją pokochał i jego serce przylgnęło do niej. Na scenę z wielkim przytupem wchodzi główny bohater naszych spotkań, Tobiasz. Wcześniej był gdzieś z boku, grał drugoplanową rolę. Jak już wiemy, Tobit po modlitwie przypomniał sobie o wielkich pieniądzach zdeponowanych w Ragaw. Ze względu na swój wiek i kalectwo postanowił wysłać po nie swego syna. W czasie tej podróży Tobiaszowi będzie towarzyszył anioł Rafał. Autor ciekawie relacjonuje wydarzenia. Tobit, Anna i Tobiasz nie wiedzą, nie mają tej świadomości, że mają do czynienia z aniołem, wysłannikiem samego Boga. My, czytając księgę, mamy tą wiedzę. W mojej ocenie autor chce nam przez to pokazać, że powinniśmy zawsze pamiętać, że każdy z nas ma swojego anioła stróża. Mama Tobiasza ma obawy i nie chce zgodzić się, aby syn uczestniczył w tak dalekiej i niebezpiecznej podróży. Z Niniwy do Ragaw jest około 800 kilometrów. Na kolędzie ostatnio rozmawiałem z mężczyzną, który wyszedł z domu w Milówce i doszedł na nogach do Santiago de Compostela, do świętego Jakuba. A tam na pewno jest ponad 800 kilometrów. Anna, jak to matka, jak to mama, obawia się stracić swojego jedynego syna.
Dochodzi tutaj taka nadopiekuńcza miłość matki. Nie chce wypuścić swojego syna spod swych skrzydeł. Ojciec uspokaja swoją żonę i daje rady swojemu synowi. Dotyczą one najpierw miłości do rodziców. Następnie Tobit zwraca szczególną uwagę, aby syn pamiętał o Bogu, będąc wierny przykazaniom i pamiętał o nieustannej modlitwie. Zwraca również uwagę na miłość do bliźniego i szczególnie tutaj przypomina o jałmużnie. A jałmużna powoduje, że gromadzimy skarby w niebie, zyskujemy ratunek od śmierci i chronimy się przed ciemnością. Wśród tych wielu wskazań odnośnie miłości bliźniego znajdziemy taką zasadę, później nazywaną srebrną regułą. Nie czyń nikomu, co tobie niemiłe. W Nowym Testamencie Jezus sformułował ją w sensie pozytywnym. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Przyjęła ona nazwę złotej reguły. Jezus zachęca nas, abyśmy poszli o krok dalej, a abyśmy bardziej przez to zbliżali się do Niego, kochając drugiego człowieka. Abyśmy nie tyle powstrzymywali się od zła, co więcej czynili dobra. Wśród tych wielu wskazań na końcu znajdziemy wskazanie, aby syn znalazł sobie żonę wśród swoich krewnych. Zachęcam tu do przeczytania 4 rozdziału. Można ten rozdział też potraktować jako oddzielne Lectio Divina. Tobiasz wysłuchał rad ojca i obiecał, że je wypełni. Drodzy rodzice, chciałoby się mieć takie dziecko, które najpierw wysłucha i będzie chciało w swoim życiu kierować się takimi wartościami, które są wam bliskie. Wiemy dobrze, że nie jest to takie proste. Co nam pomaga w tym, drodzy rodzice? Bądźcie wiarygodni. Bez tego dzieci nie będą was słuchać. Szukajcie dobrych okazji, tak jak to zrobił Tobit. Nie zniechęcajcie się, gdy widzicie, że nic z tego nie ma. Cierpliwość, modlitwa i dobra rada. Jeszcze raz cierpliwość. Młody człowiek nieraz potrzebuje czasu, aby zobaczyć wartość rady, którą mu zostawiliście. Drodzy młodzi, z miłości do rodziców wysłuchajcie rad bardziej doświadczonych od was. Szukajcie w nich mądrości i takiej troski o waszą przyszłość.
Tobiasz wyrusza w drogę, która jest symbolem dojrzewania, wchodzenia w dorosłość. Etap inicjacji jest bardzo potrzebny młodemu człowiekowi. Parę lat temu, czytając książkę Dzikie Serce Johna Eldredge'a, zwróciłem uwagę na to, w jaki sposób autor w obrazowy sposób przedstawia pragnienia kobiety i mężczyzny. Mężczyzna ma trzy pragnienia. Pierwsze pragnienie mężczyzny: mężczyzna pragnie być bohaterem. Chce sobie i innym coś udowodnić. I to wcale nie chodzi o tych również i młodszych mężczyzn, dojrzewających, tych, którzy mają 18 lat, ale myślę, że na każdej płaszczyźnie wieku się to gdzieś tam sprawdza. Zwróćmy uwagę na jedno haseł reklamowych marketu. Będziesz bohaterem w swoim domu. Pewnie kojarzymy. Ono idealnie trafia w dumę mężczyzny. Co ja nie zrobię? Ja nie potrafię? Czyli mężczyzna pragnie być bohaterem. Bycie bohaterem to również stoczenie walki, pokonanie gdzieś swoich słabości. Drugie pragnienie, mężczyzna pragnie przeżyć przygodę. Chce się sprawdzić, chce coś zrobić, chce przeżyć coś trudnego. Trzecie pragnienie, mężczyzna pragnie zdobyć piękną. Chce być bohaterem dla kobiety. I co ciekawe, w te pragnienia mężczyzny wpisują się pragnienia kobiety, których też jest trzy albo niestety tylko trzy. I tak, pierwsze pragnienie kobiety. Kobieta pragnie, aby o nią walczono, aby się o nią starano. Znawca tematu powie, że do kobiety trzeba się pofatygować. Drugie, kobieta pragnie przeżyć przygodę życia z mężczyzną, którego kocha, którego wybrała. I trzecie pragnienie, kobieta pragnie, aby piękno, które w niej jest, świat zobaczył i wydobył. Trzy pragnienia czekają, aby je zrealizował Tobiasz. Nasz bohater wyrusza w drogę. Pragnie przeżyć przygodę. Podejmuje pewne ryzyko. Nie zostaje w domu, gdzie ma zapewnione względne bezpieczeństwo.
Tobiasz nie chce stać w miejscu. To jest bardzo ważne w dorastaniu. To jest bardzo ważne w życiu duchowym. Podjęcie decyzji, że chcę coś zrobić, że chcę coś zmienić. Wstanę i pójdę do mego Ojca i powiem Mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Bardzo mi podobają się te słowa z Ewangelii według świętego Łukasza. Wstanę i pójdę. Decyzja i konkretny czyn. Decyzja na zmianę życia. Nie chcę byle jakiego życia, chcę zmiany, chcę coś więcej, chcę pięknie żyć. Nieraz już to powtarzałem, że ulubione zdanie szatana to jest: jutro to zrobię. Tobiasz podjął decyzję. Wstanę i pójdę. Nie zostawał. Chciał zaryzykować. Chciał przeżyć przygodę. Naszemu bohaterowi towarzyszy anioł Rafał, który jest przewodnikiem, mentorem, a z czasem stanie się takim przyjacielem. Na drodze dojrzewania ważną rolę odgrywają ludzie, którzy dzielą się swoim doświadczeniem, zainspirują, pokażą jakiś konkretny kierunek. Nieocenioną rolę tutaj odgrywają rodzice. W życiu duchowym dzieje się podobnie. Potrzebujemy osób, kierownika duchowego, dobrego spowiednika, jak to powie święta Teresa z Avila, mądrego i świętego. Potrzebujemy człowieka wiary, który będzie przewodnikiem na drodze wiary. Nieżyjący już ksiądz Krzysztof Grzywocz, ceniony kierownik duchowny, wykładowca, powiedział: nie zbuduje się dojrzałej wiary, jeżeli się o niej nie rozmawia. Nie zbuduje się dojrzałej wiary, jeśli się o niej nie rozmawia. Potrzebujemy mądrej rozmowy z człowiekiem, który będzie dla nas jakimś przykładem, człowiekiem, który już przeszedł pewien etap. Nie bójmy się rozmawiać, szukajmy osób, przed którymi ja mogę się otworzyć, bo nie przed każdym ja się otworzę. Szukajmy takich osób. Może szukajmy stałego spowiednika, kierownika duchowego. Rozmawiajmy, pytajmy. Wtedy robimy krok do przodu. Nie zbudujemy dojrzałej wiary, jeżeli o niej nie rozmawiamy. Po kolejnym dniu wędrówki Tobiasz z aniołem Rafałem zatrzymują się nad rzeką na odpoczynek. Jest noc, a noc w Biblii wiele razy jest kojarzona ze śmiercią, zagrożeniem, lękiem, walką duchową.
Noc to czas oczekiwania na pełen nadziei dzień. Przed spoczynkiem nocnym Tobiasz postanawia się wykąpać i zostaje zaatakowany przez tajemniczą wielką rybę. Na szczęście niedaleko jest doświadczony przewodnik. I Rafał podpowiada, aby nie uciekać, ale żeby zostać. I zachęca i podaje bardzo konkretne wskazówki, jak pokonać tą rybę. Tobiasz podejmuje wyzwanie, toczy walkę z wielką rybą, pokonuje ją i wyciąga na brzeg. Dostaje następne instrukcje, co ma z nią zrobić. Oddziela serce, wątrobę i żółć, które później posłużą jako lekarstwo. Reszta ryby posłuży jako pokarm. Tajemnicza ryba, która na początku okazała się zagrożeniem, stanie się przyczyną rozwiązania problemów, uzdrowienia Tobita i wyrzucenia złego ducha z Sary. To, co trudne, co jest zagrożeniem, może się w przyszłości przydać. Ważne jest, aby nie poddawać się, ale podejmować konkretne wyzwania, które są przed nami. Nieraz gdzieś tam zostawiamy, pasujemy, ale to jest nam bardzo potrzebne, aby te trudne momenty pokonywać, bo one nas umacniają. Po takich momentach jesteśmy silniejsi, dojrzalsi i one nas kształtują. Wielka walka Tobiasza z tajemniczą rybą jest również taką metaforą naszej walki, takimi naszymi słabościami, lękami, ale również walki z pokusami i z samym szatanem. Gdy zbliżali się do Ekbatany, Rafał wyjawił swój plan co do dalszej podróży. Zatrzymają się u Raguela. Przypomnę, że Raguel jest ojcem jedynej córki Sary, a jej imię oznacza księżniczka. Jest ona mądra, odważna i bardzo piękna. Cel zatrzymania się nie jest przypadkowy. Anioł chce, aby Tobiasz poślubił Sarę, której jest najbliższym krewnym. Nasz bohater ma jednak poważne obawy, gdyż zna historię wcześniejszych małżeństw kandydatki na żonę. Lęka się o swoich rodziców, gdyż jest jedynakiem. Anioł przekonuje Tobiasza, przypomina o radzie ojca, aby znalazł żonę ze swojego rodu. Zauważa, że zna sposób na wypędzenie złego ducha. I na koniec zostawił koronny argument. To Bóg wybrał Sarę za żonę. Tak więc nie obawiaj się.
gdyż od wieku była ona przeznaczona dla ciebie. Nie obawiaj się, gdyż od wieków była ona przeznaczona właśnie dla ciebie. Możemy tak popatrzeć, że mój mąż, moja żona byli przeznaczeni dla mnie od wieków. To Pan Bóg sobie ich wybrał, abyśmy byli szczęśliwi. Biblista ksiądz Waldemar Chrostowski zauważa, że najlepszym swatem zawsze jest Bóg. Tak mówi. Mówi się, że swatanie ludzi jest najpiękniejszym zajęciem Boga, którego owoc stanowią szlachetne małżeństwa i wspaniałe rodziny. Na tym opierają się zachęty, aby chłopcy i dziewczęta od wczesnych lat życia modlili się o dobrą żonę i dobrego męża. A Bóg nie zostawi takich próśb bez odpowiedzi. Tobiasz dał się przekonać Rafałowi. Życzę Ci jak najwięcej w życiu mądrych decyzji.